Szansa, szansa, szansa!
Szansa, szansa, szansa!
A, szansa, szansa, szansa!
Szansa na sukces!
Tak, kochani, tak, zaczęliśmy tym epokowym dżinglem naszą dzisiejszą relację z szansy na sukces dwóch ostatnich nagrań. Słuchajcie, jak wrażenia? Jesteśmy po dwóch nagraniach. Konrad.
O Jezu, ja pierwszy. To były bardzo intensywne 3 dni. Ja przyznam, że jestem zmęczony, ale to dlatego, że dzisiaj byliśmy na planie, czy w telewizji polskiej 8 godzin, bo na planie trochę krócej, bo była przerwa. To były dosyć ciekawe 2 dni, to były dosyć ciekawe osobowości, dosyć ciekawe talenty. Wiadomo, że my mogliśmy tylko oceniać ich wykony na podstawie repertuaru coverowego, bo były 3 odcinki, w których wykonywali, jak wszyscy wiemy, przeboje Abby, The Beatles i Eurowizyjne, a właściwie, żeby powiedzieć to w dobrej kolejności, to najpierw ABBA, później Eurowizyjny, trzecie The Beatles. I tak, i werdykt myślę, a o werdykcie nic nie powiem, bo nie mogę.
Tak jest. Tomasz.
No ja przyznam, że ja widziałem tylko pierwszy odcinek i muszę przyznać, że jestem zaskoczony niektórymi wykonawcami, niektórymi pozytywnie, innymi troszeczkę mniej. Natomiast ogólnie patrząc na całość stawki uważam, że ten format może się sprawdzić.
Sergiusz.
Trzeba przyznać, że rzeczywiście krytyka tego formatu i sposobu wyboru reprezentanta jak na tę chwilę kompletnie się nie sprawdza, bo uważam, że świetnie, że wreszcie możemy ocenić głosy. Jurorzy zawsze stawiają na głosy, nawet ci w eliminacjach zawsze mówili, że głos, głos jest taki ważny i tak dalej. Więc super, że wreszcie ten punkt programu został spełniony. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie to wszystko wyglądało w finale. Bardzo mi się podoba stawka, która się pojawiła. Oczywiście pojawiały się osoby mniej albo też bardziej znane, ale chyba też o to chodzi, żeby pokazać, że wszyscy są równi. Bardzo mi się podoba stawka, bardzo mi się podobały występy. Oczywiście było parę rozczarowań. Niektóre występy też spodziewałem się, że będą słabe, więc się pozytywnie rozczarowałem, że się nie pomyliłem, ale też było wiele odkryć. Muszę przyznać, że jest naprawdę ciekawie.
Ale to do tego przejdziemy. Tak, do tego przyjdziemy. Właśnie 21 nazwisk, 21 artystów. My już informowaliśmy o nich tak naprawdę w sobotę, przed jeszcze nagraniami. Oczywiście teraz też jest to okazja, żeby przeprosić wszystkich za małego fake newsa dotyczącego udziału Patrycji Kazadi w Szansie na sukces. Czasem tak bywa, że niektóre informacje po prostu mogą zostać źle zinterpretowane. Najważniejsze, że już dzisiaj znamy 21 tych szczęśliwców, którzy wystąpili w nagraniach. No i słuchajcie, no nie można narzekać tak naprawdę na stawkę. Wszyscy tak naprawdę fani Eurowizji, ale nie tylko, koncentrowali się już przez cały weekend na tym, żeby poznać, odkryć te nazwiska i kiedy je dzisiaj znamy, no to nie można powiedzieć, że to są osoby znikąd, bo tak naprawdę prawie wszyscy są doświadczeni w jakichś programach właśnie typu talent show, albo są znani nam ze szklanego ekranu, z tego małego lub z tego większego, więc mają za sobą już to pewne doświadczenie artystyczne. Co sądzicie o takim doborze stawki?
Uważam, że stawka została dobrana bardzo ciekawie. Są w każdym odcinku gwiazdy. Są też osoby, które zaczynają gdzieś tam tę karierę i działalność telewizyjną. Ale świetne jest to, że tak naprawdę bardzo jest wyrównany poziom. O co mi chodzi? Chodzi o to, że nie ma wybitnie śpiewających wykonawców, którzy śpiewają w jednym odcinku z tymi, którymi bardziej wychodzi wyglądanie niż śpiewanie. Rzeczywiście mam wrażenie, że chyba w każdym odcinku jest bardzo wyrównany poziom. I to mi się podoba w tym doborze, że nie ma od początku jednego faworyta, że widz będzie na pewno w napięciu oczekiwał wyników, bo kilka występów w każdym odcinku będzie takich naprawdę interesujących i wartych awansu.
No Konrad.
Uważam, że ta stawka to jest bardzo dobre rozwiązanie pod kątem szukania dobrego talentu i takiego uzdolnionego debiutanta. To znaczy ja cały czas będę powtarzał, że w przypadku Polski, a wiem, bo pisałem o tym felieton i zbadałem to statystycznie, lepiej nam wychodzi wysyłanie debiutanta, aniżeli osoby o ugruntowanej pozycji na rynku. Ja wiem, bo dyskutowałem o tym z kilkoma osobami, że są takie obawy, że on sobie nie poradzi z presją, natomiast pamiętajmy, że właśnie dlatego zaproszenie takich osób, które miały doświadczenie z różnymi programami typu talent show jest dobre, że to są ludzie, którzy już mieli do czynienia z formatami telewizyjnymi, wiedzą, co to jest presja, wiedzą, co to jest konkurs, co to jest konkurencja i oni są zaprawieni w bojach. I wydaje mi się, że pod tym względem ta stawka jest naprawdę bardzo dobra, dlatego że to jest właśnie szukanie młodego, zdolnego, dobrego głosu pod piosenkę czy piosenki, które zostaną skomponowane specjalnie na Eurowizję, a wydaje mi się, że patrząc jak to było w juniorze, to nie mamy się co obawiać o poziom tych piosenek, bo wiem, że takie obawy też były, ale ja wierzę, że to będą utwory, po których usłyszeniu powiemy: matko, to może przyszedł czas na dorosłą, w sensie organizacji nad Wisłą.
Tomasz.
Ja przyznam, że bardzo mnie cieszy to, że mamy pewnego rodzaju ciągłość w stosunku do Eurowizji, bo mamy tutaj uczestników polskich preselekcji, którym się nie powiodło w latach poprzednich.
Na pewno też warte podkreślenia jest to, że znakomita większość tych uczestników to są właśnie artyści, którzy brali już udział we wszelkiego rodzaju talent show, w związku z czym na pewno dadzą sobie radę w pracy z kamerą, a przecież to jest konkurs Eurowizji, więc muszą jakoś wyglądać, muszą współgrać z widzem. Więc myślę, że tutaj mamy dużą szansę na sukces.
No właśnie, bo tutaj ja chciałbym dodać, że ten poziom był jakby też poziom był uzależniony od tego, jakich mamy artystów, bo rzeczywiście to, co powiedział Konrad, że ten młody wiek może być tak naprawdę problematyczny właśnie, że ci niedoświadczeni artyści mogą odczuwać presję.
No właśnie.
No właśnie, ale w stawce mieliśmy na przykład kilku szesnastolatków, siedemnastolatkę, tak? To jest rzeczywiście zawsze gdzieś tam problematyczne, bo oni mają za sobą powiedzmy jedno, dwa talent show, ale są dość młodzi, nie znają jakby, nie wiedzą, z czym ta Eurowizja się tak naprawdę je. Nie wiem, czy są przygotowani na tak wielkie wydarzenie, na cały taki maraton, tak naprawdę kilkumiesięczny, bo próby zaczną się już od momentu przygotowania, już zaczną się od momentu wyjścia z finału, tak? To są raptem 3 miesiące, ale trzeba będzie już się przygotować do tego, a całe te 2 tygodnie eurowizyjne to już w ogóle jest jeden wielki hardcore. Jak myślicie, czy tacy młodzi właśnie wykonawcy, nawet jeżeli uda im się świetnie wystąpić w takich preselekcjach, czy uda im się też zabłysnąć na scenie eurowizyjnej?
Wiesz, to jest taki naprawdę kwestia osobowości, bo z jednej strony mamy młodą Lenę, która wygrała w 2010 roku, która była, no może nie popisała się byciem zwierzakiem telewizyjnym, ale skradła show, skradła publiczność, zrobiła naprawdę świetne widowisko. Z drugiej strony mamy tegorocznego, ubiegłorocznego Eliota z Belgii, który był na scenie amebą emocjonalną i był po prostu żaden. Więc tak naprawdę wszystko, mam wrażenie, że zależy od osobowości. Jeżeli masz jakiś taki power wewnętrzny, masz osobowość, charyzmę i wiesz, co to znaczy być na scenie, to sobie poradzisz niezależnie od wieku. Czy byś miał 15, 16 czy 17 lat, a jak po prostu nie masz osobowości, to choćbyś miał 4 dychy na karku, to nie zabłyśniesz niczym. Zresztą myślę, że idealnym przykładem tutaj jest konkurs Eurowizji dla dzieci, gdzie no, pięknie pokazują, że masz nawet jak możesz mieć 12 lat i zabłysnąć na estradzie, więc uważam, że wiek nie będzie żadną przeszkodą, byleby była osobowość, charyzma i jakieś takie poczucie jedności ze sceną.
Mhm.
Tak jest moje zdanie.
To może teraz ja tak wrzucę przykład z moich jednych z ulubionych selekcji izraelskich, których nazwy większość nie umie wypowiedzieć.
Haba.
Bywa, Haba. Tam największe szanse daje się trójce szesnastolatków, tak naprawdę. I oglądając każdy kolejny ich występ, tak naprawdę to, co powiedział Sergiusz, oni kradną publikę, oni kradną show. Może nie są bezbłędni, na pewno jakaś dawka stresu ich dotyczy. Natomiast myślę, że w tak młodym wieku to może być stres taki bardzo pozytywny, motywujący ich do działania. I myślę, że jeżeli przetrwają szansę na sukces, przetrwają nasze groźne jury, to Eurowizja, co to dla nich?
Konrad, coś do dodania?
To ja tak. Spójrzcie sobie na ostatnich zwycięzców Eurowizji. Duncan Lawrence, Netta, Salvador Sobral, Conchita. Jamala to jest może trochę inny przypadek, choć uważam, że dla niej Eurowizja była nowym otwarciem. To są ludzie, których łączy jedno. Oni na przykład tworzyli od jakiegoś czasu na rynku, ale na przykład nie mogli się przebić, to jest raz. Dwa, uczestniczyli w formatach talent show, a trzy, i to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze, na pewno byśmy ich nie zakwalifikowali jako ludzi zaawansowanych wiekowo. <laughs> Wydaje mi się, że Eurowizja po prostu jest platformą dla młodych ludzi i to, że większość stawki szansy na sukces Eurowizja 2020 to są ludzie po różnych formatach, to działa tylko na plus i oni już będą wiedzieli, że Eurowizja jest pewnego rodzaju maratonem. Mało tego, oni naprawdę będą wiedzieli i to jest podkreślane na każdym kroku i chciałbym, żeby to wybrzmiało jeszcze u nas, że 3 minuty na scenie są najważniejsze i nic innego się nie liczy.
Oj tak, to zdecydowanie.
No dobra, a z tych trzech odcinków, wasz ulubiony i dlaczego?
Uważam, że pierwszy był interesujący, ponieważ był najbardziej wyrównany, moim zdaniem.
Czyli ten o Abbie.
Tak, myślę, że ten odcinek Abby był najciekawszy, ale też wiem dlaczego, ponieważ wszyscy znają piosenki Abby, zarówno uczestnicy, jak i publiczność, która była tam w studiu i nadawała też tej energii i tempa. A po drugie, to był też dość zróżnicowany repertuar. Oczywiście Abba nagrała wiele przebojów, większość jest dość melodyjna, wiadomo, ma zwrotka, refren, zwrotka, refren. Natomiast to oni w przeciwieństwie do Beatlesów, mam wrażenie, sugerując się doborem repertuaru odcinków Szansy, że ten repertuar Abby był bardziej zróżnicowany i pozwalał bardziej się wykazać uczestnikom, którzy też lepiej znali te piosenki niż chociażby występy i utwory Beatlesów, już o hitach Eurowizji nie mówiąc.
No, Tomasz?
Ja też przyznam, że odcinek pierwszy, wcale nie dlatego, że tylko ten widziałem na żywo, przecież miałem swoje podsłuchy na odcinku drugim i trzecim.
Kolani byłeś, no.
Natomiast faktycznie utwory ABBY są znane przez znakomitą większość i można było usłyszeć, czy dany wykonawca po prostu odtwarza to, co wszyscy już znają, czy śpiewa ten utwór po swojemu. I myślę, że te utwory dały możliwość wykazania się zarówno swoim głosem, swoją barwą, ale też po prostu swoją jakąś dojrzałością muzyczną.
To ja teraz powiem, bo ja jako jedyny chyba z was widziałem wszystkie trzy odcinki, prawda?
Tak.
No już się tak nie chwal, no. Mhm.
No, to dlaczego nie? To się pochwalę. Ja wyróżnię trzy kategorie. Pod względem przyjazny dla widza wyróżniam odcinek pierwszy. Pod względem poziomu artystycznych wykonań mimo wszystko drugi, ponieważ były tam trzy perełki dla mnie. I pod względem atmosfery między uczestnikami i tego, jak oni się bawili, to odcinek trzeci.
I wydaje mi się, że to jest bardzo celne porównanie, bo jeżeli ja miałbym się odnieść, ja oglądałem dwa odcinki, czyli te dzisiejsze, tak, z eurowizyjnymi hitami oraz z Beatlesami. Powiem szczerze, bardzo się nastawiałem na ten odcinek z eurowizyjnymi hitami. Myślałem, że to rzeczywiście będzie takie, wiecie, lekkie, przyjemne i miłe, a zobaczycie, oglądając Telewizję Polską 9 lutego, że nie do końca to wyszło. Zgadzam się z Konradem, że mamy trzy perełki, no tylko jest jeszcze pozostała czwórka, tak? No bo to będzie ten problem, że mamy 7 uczestników i to w zasadzie powtarzało się, czy w tym drugim odcinku, czy w tym trzecim, że rzeczywiście było kilka perełek, ale ja miałem wrażenie, bo tak chwalimy ten poziom wokalny dzisiaj, że kilka osób no niestety nie przystawało do tego formatu. Że może gdyby mieli zaśpiewać własne piosenki, własne kompozycje, poszłoby to o wiele lepiej. Tutaj jednak jesteśmy trochę zdani na losowość. Cokolwiek by ktokolwiek nie powiedział, tu trzeba zaznaczyć, że rzeczywiście dobór piosenek jest losowy i czasem, no kiedy mamy na przykład, to najbardziej było widać w tym odcinku eurowizyjnym, bo tam były najbardziej zróżnicowane kompozycje, bo mieliśmy i balladę, i z kolei coś, co się kojarzy trochę z kiczem, trochę z tanecznymi dźwiękami. Nie zagłębiam się w szczegóły oczywiście, bo nie możemy jeszcze nic zdradzić, nie możemy podać wam tytułów. No ale właśnie, nie każdemu taki repertuar odpowiada i nie każdy dobrze się to w tym sprawdza i to niestety wychodzi przy tego typu formatach. No ale właśnie, przechodząc do sedna i do meritum, Szansa na sukces. Tak krytykowany format Telewizji Polskiej, który no, wielu mówiło, że to nie jest już jakby era szansy na sukces, że to był fajny format w latach 90., że dzisiaj w 2020 roku nie jest to atrakcyjne, że dobór gości, dobór jurorów, może to już trochę trąci myszką. Co wy o tym sądzicie? Bo z tego, co my widzimy w naszym eurowizyjnym świecie, no jest szał.
Wiesz co, ja porównam, może to będzie kontrowersyjne porównanie, ja bym to porównał tę szansę na sukces do Melodifestivalen. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że w Melodifestivalen od lat dobiera się wykonawcę do piosenki i wybiera się piosenkę. I uważam, że trochę podobnie dzieje się teraz w tym roku w Szansie na sukces. To znaczy będą gotowe piosenki napisane przez wytwórnie, przez osoby, które znają się na pisaniu muzyki, tworzą przeboje. I do tej piosenek dobiera się po prostu teraz, wybierało się najlepsze głosy. Ci, którzy są w stanie zaśpiewać losową piosenkę, w domyśle są w stanie zaśpiewać każdy utwór. Jeśli ktoś sobie nie radzi ze znanym przebojem, będzie mu, myślę, trudno nagrać coś nowego i wylansować przebój. Więc myślę, że w tym przypadku super jest to, że do tych właśnie, tak jak wspomniałem, gotowych piosenek był wybierany po prostu, był wyselekcjonowany, był ten taki wykonawca z każdego odcinka, który najbardziej by się wpisał w nagranie czegoś nowego i to mi się bardzo podoba. Więc uważam, że ten format może się sprawdzić.
Tomek.
Ja byłem bardzo sceptyczny na początku wobec szansy na sukces, natomiast
Wow, ale mi nowość. Ty sceptyczny.
no właśnie, jak to się stało?
No właśnie, skąd taka nazwa?
Niemniej jednak najpierw po zobaczeniu jurorów, nazwisk, stwierdziłem, może nie będzie źle. Potem po zobaczeniu pierwszego odcinka, potem całej stawki, stwierdziłem, że może trzeba dać szansie szansę. Oczywiście wiadomo, trzeba poczekać jeszcze na piosenki, które usłyszymy w finale. Natomiast uważam, że to może zagrzać, to może być naprawdę dobry pomysł, jest oryginalny, powiedzmy, szczególnie na tle stawki innych państw, ich preselekcji. No i w końcu doczekaliśmy się polskich preselekcji, w których są półfinały.
Wow!
To aż 3.
Tak, także w sumie tak, w sumie daję okejkę.
To ja teraz powiem tak. Po pierwsze chciałem trochę nawiązać do odcinka eurowizyjnego i powiedzieć, że wymieniłbym 3 piosenki na bardziej 3 nowoczesne, bo dla mnie tamte były nieodpowiednie, za stare i trąciły myszką i niestety wydaje mi się, że uczestnicy też nie do końca byli zadowoleni z tych piosenek. To jest taka uwaga odnośnie do tego odcinka. Natomiast chcę powiedzieć, szansa na sukces. Po pierwsze, świetny dobór jurorów, którzy mieli bardzo dobry kontakt z prowadzącym Arturem Orzechem. Wszyscy się świetnie uzupełniali, dzielili eurowizyjnymi wspomnieniami, to było super. Na szczególną uwagę chciałbym wyróżnić, zasługuje Michał Szpak. Mnóstwo cennych uwag, mnóstwo zrozumienia Eurowizji, bo wydaje mi się, że w tym kraju wciąż jest mało ludzi, którzy rozumieją, na czym polega Eurowizja. A Michał bardzo często powtarzał, że oni szukają człowieka, który będzie odpowiedni na te 3 minuty. I to będą 3 minuty dobrego wykonu i przez 3 minuty ludzie będą w stanie taką osobę kupić. W znaczeniu ona ich przekona do swoich umiejętności, do utworu, który wykonuje i tak dalej.
Wydaje mi się, że szansa na sukces jak na polskie warunki to jest świetny punkt wyjścia. To jest na pewno lepsze rozwiązanie formatowe niż krajowe eliminacje, bo to jest podporządkowane pewnej idei, czyli znajdujemy najpierw najlepszego wykonawcę, a później przydzielamy mu piosenkę, która w naszym odczuciu też będzie dla niego najlepsza i z którą on się jakoś tam pewnie będzie utożsamiał. To jest gdzieś dla mnie coś pomiędzy Melody Festivalem a wszystkimi formatami, na przykład tymi izraelskimi, gdzie wykonuje się covery i właśnie jest jury i ktoś ocenia i szuka się tego głosu, który będzie w stanie kupić i publiczność, i jury. Dlatego wydaje mi się, że to takie nowe otwarcie w naszej eurowizyjnej historii i ja się cieszę, że ten format został przeszczepiony. Jedna rzecz, którą jeszcze chciałem powiedzieć, pamiętajmy, że to się różni od zasadniczej szansy na sukces, to jest wiele razy podkreślane, że w tym formacie występują ludzie, którzy już mają doświadczenie, a nie amatorzy. I to jest super.
I tym miłym akcentem kończymy naszego live'a. Zostawcie subskrypcję, wiecie gdzie klikać. I co więcej.
Obserwujcie nas na Instagramie, na Facebooku.
Zachęcamy do tego. Zachęcamy.
No i przede wszystkim artykuły. Artykuły, artykuły, artykuły. Tak. Dobra, to co, żegnamy się wszyscy razem. No i co, będziemy obserwować szansę 2, 9, 16, 23 lutego.
Emocje.
Zgadza się. Zgadza się. Także do usłyszenia i zobaczenia.
Do zobaczenia.